Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj udamy się na lotniskowiec S H I E L D, czyli Helicarrier. Premiera w roku dwa tysiące piętnastym składa się z niespełna trzech tysięcy elementów, dokładnie z dwóch tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu sześciu i kosztował katalogowo w momencie premiery tysiąc czterysta złotych. No czyli premierę miał no niecałe dziesięć lat temu, bo w sumie to wrzucam go pod koniec roku, a może na początku, bo w sumie nie wiem, kiedy wrzucę ten zestaw, ale nagrywam go jeszcze w grudniu, jakby co. No a pudełko wygląda w ten sposób. Muszę powiedzieć, że ja nie lubię tych takich ogromnych pudeł, bo ciężko się je wyciąga stąd. Oj, coś tam jeszcze spadło. No, e, tak to wygląda. Skala bardzo mikro. Jak e, wyczaicie, gdzie na pudełku znajdują się na przykład e, Quinjety albo inne pojazdy, to zobaczycie, jakie to wszystko jest przeskalowane. Mamy tam też nanofigurki, tych jest naprawdę sporo. No i zastanawiam się, czy one będą też zapasowe, bo wiecie, najczęściej jest tak, że jeśli w zestawie dostajemy nanofigurkę, to druga taka sama jest zapasową. I jeśli tutaj też tak będzie, to w sumie całkiem fajna sprawa, bo będzie można mieć wiele podwójnych figurek głównych Avengersów. Dobra, nie ma co przeciągać, ja to idę otworzyć, a potem będziemy sobie latać. Pudełko jest naprawdę wielkie, no i sama konstrukcja pewnie też będzie dość duża, ale żebyście sobie nie myśleli, że tutaj mamy tylko te małe nanofigurki, jest też pięć klasycznych minifigurek, a wśród nich Kapitan Ameryka, Black Widow, Hawkeye, Nick Fury i Maria Hill. A jak pudełko wygląda z drugiej strony? Jeśli posiadacie te trzy elementy luzem i nie musicie czegoś rozbebeszać, to możecie sobie ten model zmotoryzować. Ale rozbebeszyć możecie Helicarriera i zajrzeć do środka. Możecie też zobaczyć, jak wygląda podstawka pod model, podstawka pod figurki, no i ogólnie rzecz biorąc, jak prezentują się wnętrza. A też tutaj możecie zerknąć, jak prezentują się nanofigurki, które znajdziecie w tym zestawie. Nie widzę jakiegoś większego sensu wyciągania tych wszystkich worków z klockami, bo mamy tu worki luzem, a pod nimi mamy karton z pozostałymi workami luzem, ale za to możecie zerknąć na instrukcję, a ta jest naprawdę duża i naprawdę gruba. Arkusz naklejek z kolei nie wydaje się zbyt obszerny, bo znaczną jego część zajmuje ta okładka na podstawkę. No to co? Dajcie mi chwilę i Helicarrier wleci na stół.
Na pierwszy rzut oka dzieje się tutaj bardzo dużo, no bo możemy sobie na pasach porozstawiać całą flotę, możemy sobie poustawiać barierki, no i te urocze, maleńkie wózki widłowe. No i oczywiście te małe figurki też dodają tutaj życia. No ale kiedy pozaglądamy do środka, to tam już no nie dzieje się zbyt wiele, nie ma co ukrywać. Tam w środku możemy zobaczyć miejsce na silnik, na battery boxa, no i oczywiście miejsce, gdzie mamy całe centrum dowodzenia. To co? Najpierw zapraszam Was do oglądania tego, co na zewnątrz, a potem będziemy zaglądać do środka. Zacznę może od elementu najmniej porywającego, ale istotnego. W zestawie znajdziemy podstawkę, no i jak to było w latach dawnych, mamy tutaj płytkę z naklejką, a nie z nadrukiem, a ja Wam jeszcze demonstruję, jak to wygląda, kiedy statek się podnosi. O, i podniosłem trochę za wysoko i teraz muszę go z powrotem umieścić w tej dziurze, żeby to się po prostu trzymało. Jest to stabilne, zobaczcie, ja teraz wszystkim kołyszę, niby coś tam się telepie, ale oczywiście nic nam nie odpadnie. No a na samej plakietce możemy znaleźć takie najważniejsze informacje na temat statku. No i mamy tutaj też w tle taką jego wygaszoną miniaturkę. To właściwie tyle, możemy teraz przejść na górę. Znaczna część powierzchni tego statku to bardzo duże pasy startowe, tylko że mają jedną wadę. No bo kiedy, zobaczcie, podnoszę sobie statek, to teraz możecie zobaczyć, że te duże płytki to nadruki, a te małe to niestety naklejki. Więc jeśli macie w planach bawienie się w taki sposób, że będziecie co chwilę tak, wiecie, psz, psz, i startować, lądować i w ogóle będziecie się chcieli bawić, to raczej to się będzie bardzo mocno niszczyć, więc zdecydowanie nie polecam. Jak sobie to wszystko tutaj porozstawiacie, to oczywiście jest totalnie dowolne. Możecie sobie też na przykład Quinjeta wyeksponować na takim transparentnym barze i wtedy on będzie sobie tutaj latał. Ale mówiłem wam o tym, że mamy tutaj przeurocze wózki widłowe, no i zobaczcie, jak one się prezentują. Są naprawdę świetne. Od razu widać, że to jest wózek widłowy, wiecie, trochę w klimacie tych zabawek, które można znaleźć pod choinką w kalendarzu adwentowym z Lego City, gdzie tam mamy pomniejszone na przykład ciężarówki, samoloty i tak dalej, to tutaj mamy wózek widłowy i serio wygląda ekstra. No i oczywiście mamy tutaj też całą masę takich agentów S H I E L D, którzy są zrobieni no, w formie bardzo, bardzo pomniejszonych minifigurek. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba w zestawie jest ich ośmioro i oczywiście możecie sobie też ich tutaj porozstawiać, żeby ogarniali te wszystkie operacje. Mamy też nieco mniejsze jednostki latające, choć zdecydowanie wolę to, jak wyglądają Quinjety, no bo tutaj, o, spadł, mamy stratę we flocie, jedną sztukę. Dobra, będę go zaraz podnosił. Mamy oczywiście też jeszcze takie barierki, choć mam wrażenie, że przez to, że to jest dobrze nam znany element, to, to skalowo po prostu nie pasuje, no bo zobaczcie, te barierki są praktycznie wielkości figurek. No bardzo duże są, nie wiem, dziwnie by było tak za nich wyglądać. No i jest jeszcze taki pojazd, który też oczywiście tutaj to wszystko obsługuje, bo on pomaga nam w ustawianiu tych wszystkich jednostek latających. No i co więcej, mamy tutaj oczywiście też te Wielkie silniki, które napędzają Quinjeta i które utrzymują go w powietrzu. I co istotne, z tyłu mamy korbkę, którą możemy sobie pokręcić, żeby te wirniki powprawiać w ruch. Korbka znajduje się tutaj. Tam też jest zamontowany silnik, to już był mój upgrade, zaraz Wam go będę mógł pokazać, ale kiedy kręcimy sobie korbką, to wszystkie te silniki się kręcą. Wszystkie cztery, w zależności od tego, czy kręcimy w lewo, czy w prawo, to one oczywiście też będą się kręciły w jedną i w drugą stronę. Silnik demonstrować będę Wam za chwilę, bo żeby się do niego dostać, to będę musiał zdemontować fragment pokładu, dlatego że to wszystko jest umiejscowione tutaj, więc ja to może lekko rozbebeszę i zobaczycie, co tam się znajduje. No, to żeby to rozbebeszyć do takiego stanu, to po prostu wyciągamy sobie ten element i od razu tutaj też możecie zobaczyć kilka istotnych minifigurek, no bo mamy małego Kapitana Amerykę, mamy bardzo małego Nicka Fury'ego, jest też Iron Man oraz Hawkeye. No i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, agenci tarczy, których możecie sobie tutaj porozmieszczać, żeby odgrywać te takie scenki z centrum dowodzenia, kiedy Nick Fury chodzi i widzi, że ma jakiś problem i trochę zgrywa ważniaka. No to tak to wygląda. No, szczerze mówiąc, może bez jakiegoś większego szału, ale co istotne. Tutaj umiejscowiłem battery boxa. Tutaj z kolei mam pilot. No i teraz będę mógł to uruchomić. Uwaga! Kręcą się w jedną i w drugą stronę i żeby nie było, to może zmienię kadr na nieco szerszy i zobaczycie, jak to się prezentuje, kiedy kręcą się absolutnie wszystkie części. Gotowi? No to kręcimy. Raz, dwa, trzy. Możecie też tak w sposób przerywany kręcić i wtedy, wiecie, będzie większa dramaturgia, bo na przykład Helicarrier będzie spadał, a wy tak raz, dwa, raz, dwa. No i to w sumie tyle. Silnik Skady, pilot Skady, możecie to kupić na humbi kropka p l, bo tam jest duży wybór. No to w sumie tyle. Co, idziemy na górną część pokładu? Przez rozmiary tego statku jest trochę niewygodnie mi niektóre rzeczy pokazywać, ale okej, jakoś to przeboleję, wiecie, ja po prostu lubię pokazywać wam zestawy, kiedy mogę trzymać je w ręce i po prostu nimi obracać, a tutaj to sobie mogę brać pojedyncze elementy i jakoś tak jest dziwnie. No ale dobra, mamy tutaj drugi pas startowy, no i jeśli chodzi o płytki, to one posiadają nadruki, za to duży plus, tutaj nie mamy tych elementów, które je łączą i które są z naklejkami. Tutaj znajdziemy też mostek, no i tam znajdziemy kolejne figurki, które są poustawiane. Oczywiście możecie sobie wyjąć, możecie je poustawiać gdziekolwiek tylko chcecie, bo wiecie, fajnie to wygląda, kiedy w tej skali rzeczywiście te mikrofigurki są tak porozstawiane, albo i nanofigurki, jak kto woli, bo wiecie, LEGO w opisie tego zestawu podaje, że to są mikrofigurki, ale z drugiej strony to chyba raczej powinny być nanofigurki, bo mikrofigurki to chyba były właśnie te z gier planszowych z lat dawnych. Ja już momentami się pogubiłem, a może to tamte były nano, a mnie się tak przez lata utarło, że to są właśnie nano. W każdym razie jest ich sporo, więc możecie je sobie oczywiście porozstawiać, możecie tutaj to wszystko zagęścić. Docelowo to tutaj powinny być te wózki widłowe, ale one coś tam wypakowują z tych statków, które mi wylądowały na niższej części pokładu. I to właściwie tyle, no bo jeśli chodzi o te silniki, widzieliście, jak one pracują. I to za pomocą napędzania mojej ręki, i to za pomocą napędzania silnika, więc zerknijcie sobie jeszcze, jak Helicarrier prezentuje się po bokach.
A teraz możemy przeprowadzić taki test jak na kanałach motoryzacyjnych, czyli będziemy naciskać i sprawdzać, co się rusza. No tutaj coś tam delikatnie się rusza, ale nie skrzypi. Tutaj jest solidnie, to nie odpada. Tył, no jeśli chodzi o te elementy napędu, mogłyby się trzymać lepiej, czuć, że coś tam lata. Najgorzej pod tym względem oczywiście jest z przodu, z tego względu, że tutaj mamy elementy takie bardzo, bardzo mocno luźne, więc kiedy będziecie tym ruszać, to może odpadać, to może po prostu się rozpadać wam wręcz w rękach. No i zobaczcie, no w momencie, kiedy to wszystko stoi na tej podstawce, jest solidnie wyważone, ale ona też jest taka lekko giętka, bo to waży bardzo dużo. Kiedy weźmiecie to do rąk, to będziecie czuć, że Helicarrier to jest naprawdę solidna konstrukcja pod kątem wagi, nie pod kątem wytrzymałości. Raczej trzymajcie go solidnie w rękach, bo kiedy spadnie, to tylko raz. I na koniec jeszcze ta podstawka, na której są wyeksponowane minifigurki. Sama podstawka też została wzbogacona o klockowe logo S H I E L D. Piszcie, kto z Was jest jego fanem, mnie raczej średnio przekonuje. No a co do figurek, które tutaj znajdziemy, to jest The Hawkeye, jest Maria Hill, jest też oczywiście Nick Fury, Czarna Wdowa i Kapitan Ameryka. I ja przez lata od premiery tego zestawu przemieliłem tyle setów z Avengersów, że trochę patrzę już na te figurki na zasadzie mech, gdzieś już to widziałem. Tym bardziej, że też te współczesne figurki po prostu wyglądają zdecydowanie lepiej. Zobaczcie, że twarz Czarnej Wdowy tutaj wygląda trochę tak jak twarz królowej z Alicji w Krainie Czarów z Disneya. Jeśli chodzi o Kapitana Amerykę, z tej strony jest bardzo zasępiony i ma taką bródkę w dupkę, jak ja to mówię. Zawsze bałem się, kiedy byłem mały, że będę miał taką brodę. Nie mam co prawda takiej, nawet pod zarostem, ale jeśli chodzi o te nadruki na twarzach, to wyglądają nieco komicznie, myślę, że z perspektywy czasu. Black Widow z drugiej strony prezentuje się następująco. No oczywiście Fury'ego wam nie będę pokazywał z drugiej strony, bo tam ma tylko pasek od opaski. Maria Hill bardzo bojowo nastawiona. No a jeśli chodzi o Hawkeye'a, to ten prezentuje się w ten sposób. No i wygląda tak, że mógłby tutaj być zdecydowanie jakimś złolem z Batmana i Robina, bo ten nadruk jego gogli wygląda dość e, zaskakująco dziwnie. No to co? Pora przejść do podsumowania. Jeśli chodzi o plusy, to na pewno ogromnym plusem jest to, że jeśli nie chcecie bawić się w kręcenie korbką, a macie wolny silnik, możecie go wrzucić pod pokład i komuś zdalnie pokazać, ej popatrz, mam wielki statek z klocków i dodatkowo kręcą się silniki. Super sprawa. Drugim plusem na pewno jest to, że możemy sobie porozstawiać te wszystkie miniaturowe rzeczy, no i dzięki temu konstrukcja jest mocno ożywiona, no bo tutaj Quinjety lądują, startują, tutaj coś się dzieje, jeżdżą wózki widłowe, jest sporo tych figurek i rzeczywiście to jest duży plus. Oczywiście możemy sobie jeszcze odgrywać te filmowe sceny pod pokładem i pokazywać, jak Nick Fury gra szefa, ale mimo wszystko nadal to jest duża, szara konstrukcja, czyli wiecie, jest trochę z pozoru smutna, no ale właśnie te drobne elementy ją mocno ożywiają, bo gdyby to był typowy niszczyciel z Gwiezdnych Wojen, który tak z zewnątrz jest po prostu wielką szarą bryłą, tam za bardzo nic się nie dzieje, no to tutaj Helicarrier trochę z takimi konstrukcjami wygrywa właśnie za pomocą tego kolorytu i tych drobnych scenek. Ale tak poza tym, nadal to jest duży, szary I w tym momencie jeszcze piekielnie drogi zestaw, z tego względu, że jest archiwalny. No ale wiecie, jeśli jesteście totalnymi wariatami na punkcie Marvela i jeśli go jeszcze nie macie w swoich kolekcjach, to może właśnie to jest ostatni dzwonek, żeby jeszcze po niego sięgnąć. Nie wiem, zostawiam wam otwartą furtkę, wy piszcie, co sądzicie o tym zestawie. Ja uważam, że to jest po prostu bardzo fajna ciekawostka. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!